Dzień dobry. Za mną znajduje się kościół, w którym się wychowałem. Kościół, który mnie ochrzcił i wychował. Kościół pod wezwaniem Marii Magdaleny. Z ogromną, potężną siłą, z ogromną, potężną wiarą w jednego Boga. Boga katolickiego. Nie pozwolę na to, żeby jakakolwiek sekta e, niewiadomego pochodzenia, to jest Maria Magdalena, aniołowie, Chrystus, drugi anioł. Nie pozwolę, żeby jakaś e, sek- jakakolwiek sekta e, niszczyła tak piękną wiarę, tak e, silną strukturę kościelną. Żeby ktokolwiek e, niszczył coś, w czym ja się wychowałem, e, wiarę, w które, która jest mocno we mnie zakorzeniona i nie będzie tego robić żaden e, chory psychicznie ezoteryk, ani żaden e, ani żadnej maści ne, ezoteryk. Śmieszny i taki mały i denny. Taka sytuacja. Taka sytuacja. Zapraszam na spowiedź, na mszę świętą, która ma w sobie pie- przepiękne rytuały, ponieważ na mszy świętej oddaje się cześć Najświętszemu Sakramentowi, czyli Chrystusowi. Ksiądz w kościele nie namawia do złego, ani do żadnych e, zboczeń, ani do żadnych harców. E, nie będzie tam żadnych wielkich czarów, bo tego nie potrzebujemy.
Nie potrzebujemy wielkich czarów, czarontek, czarownic, ani żadnych wielkich magów. To było i jest zabronione i w dalszym ciągu aktualne. Nie pozwolę na to, żeby ktokolwiek, powtarzam po raz kolejny, niszczył kościół, w którym wychowała mnie matka i ojciec. Żadne badziewie ezoteryczne tego nie zrobi. Dla mnie nie ma znaczenia, jak ma na imię i na nazwisko. Intencje znam. A księgi czarownicy będą spalone na stosie, który już się płonie. Miłego dnia.